Witam dnia kolejnego. Marcin przyjechał, ale przyjechał i natychmiast wyjeżdża, bo musi wpuścić babę.
Nastąpił nie, niedoczas. Źle to jakoś nie po ten. Źle skalkulowałem czas. I tak dobrze się spytałem kontrolnie, która jest godzina.
A ty jedziesz do domu teraz?
No.
No to bierz te soki.
No.
No.
Co wezmę?
A ile masz ich wziąć?
Ile zostały? Dwa. Dwa.
Ja nie wiem ile, no.
Dwa chyba, no ja nie, dwa.
No, ja, to dobrze, no.
Dwa albo trzy.
Słuchajcie, Krzychu, number one of Cambodia. O.
Czołem wszystkim.
Słuchajcie, zamówiłem sześć kilo wołowiny dla psów. Tu przyszło. Piękna wołowinka. Także to będzie w lodówce. Czy tam już sobie poporcjuję. Ja tu wziąłem, teraz odkroiłem, bo zabieram Lejlę dzisiaj ze sobą i żeby tam miała co jeść na restauracji. Biorę jakiś chrzan, biorę ćwikłę. Tam jeszcze jakieś ogóreczki mam, tak na, na restaurację. Ja idę na górę. Jesteś? Krzychu nie słyszy, bo radia słucha. Czego już tutaj na magazynie rozrabiacie? Plecak wziąłem u góry jest taki większy, więc mam więcej rzeczy do wzięcia. A go nie używałem nigdy. Albo raz, parę lat temu. Ja jadę obładowany w dwa plecaki. Jeszcze mam mało paliwa, muszę jechać na stację od razu. Chodź, Lejla, pojedziesz z panem, chodź. Po drodze przyjechałem się zatankować przy samej świątyni. To jest też szkoła od świątyni. A Lejla gdzieś tutaj już łazi. Dobra. Dwa litry wlane. Mój typ.
មួយទៀតបី
Hmm. Że trzeci litr wejdzie, to też bierzemy. Żeby nie jeździć na tak zwanych oparach. No ładnie tutaj. Bo to nawet ten mostek jest już w architekturze, w manierze świątynnej. Tu jest świątynia buddyjska, a zarazem szkoła przyświątynna, więc jest ruch, dzieciaki i tak dalej, nie? Ładny stary drzewostan. A ja na dwa plecaki, a z tyłu większy. Jak podróżny. Jedziemy, Lejla, chodź. Paliwko kosztuje cztery i pół złotego. cztery i pół złotego.
Siadaj. Skakuj, skakuj. Zajechałem i zamknięte. Jest parę minut po dwunastej. Sros tutaj śpi, nawet tej skuter jest, ale jeszcze chyba się nie wynurzyła z chałupy. Dobra, otwieram. A tam wywrotka przywiozła na zewnątrz kolejną górę piachu. To się będą psy bawić na tej, na tym piachu. Dobra, ja sobie robię swoje na kompie. Sros się pewnie niedługo obudzi. Marcin to tam zajęty gania po mieście, coś sobie załatwia. Swoje sprawy. Chyba się przeprowadza nawet. No i co? A ja tutaj mam robotę. Taką po pierwsze muszę z hurtowni, żeby nie jeździć, pościągać rzeczy z hurtowni chińskiej, żeby nam przywieźli, już to zrobię online. Zrobię zamówienia online, muszę kupić sodę, muszę inne rzeczy pozamawiać. Tutaj troszeczkę uporządkować na blatach, bo jest no, chaos. I kulę do pizzy zrobić, to tak na teraz. Marcina zobowiązałem, żeby załatwił dzisiaj jedną rzecz, przynajmniej, czyli kupił telefon komórkowy i nowy, tylko jakiś taki Oppo, Vivo, taki mówię sto do stu pięćdziesięciu dolarów w budżecie, żebyśmy się mieścili. I kartę telefoniczną, simkę, żeby załatwił, żeby tu była służbówka taka, nie? Pod, pod knajpę, żebyśmy ją podawali wszędzie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, i no oczywiście to nie jest tak, że ja Marcinowi wydaję polecenia, bo jest wspólnikiem, no ale jakoś tak tutaj żeśmy te role podzielili, czy inaczej, one się same podzieliły jakoś naturalnie, tak? Kto tam ile ma czasu, kto tam co robi, kto się lepiej z czym czuje, z jaką robotą. O. Dobra, czyli trzeba robić. Pojawił się Marcin, ale nie wnieść, tak jak ja wziąłem dzisiaj z domu jakieś pudełka, jakieś inne rzeczy pobrałem, tylko on przyjechał wynieść. On przyjechał zabrać patelnię, garki i się zawija. No, Marcinie.
Ty, weź zapowiem zdjęcie, widziałeś gdzieś mój garnek?
Nie, tylko ja chciałem...
Dwa były, ale jeden widzę, a to ten zostawię, niech będzie. Tylko ten większy, o jest tam, ten większy.
No. Ja chciałem powiedzieć, że ja tutaj rzeczy wnoszę dzisiaj. Ukrywam przed Srejnie tak lekko. Filiżanki do kawy wyniosłem z domu. Wyniosłem z domu jakieś opakowania, ćwikłe. Wyniosłem pojemniki plastikowe takie, żebyśmy mieli. Wyniosłem spryskiwacz z domu. A ty wynosisz z restauracji do siebie do domu.
Tak, to prawda. Odbieram. Przyjechały z Chin, to mogę odebrać, żeby w domu było.
No. Marcin tylko wpada. O, i deseczka. Cyk. Przyda się, nie? <laughs> No, pewnie.
Deseczka psy przyda.
A co, dzisiaj przeprowadzka, tak?
Nie no, początek dopiero, wiesz, to będzie pierwsza noc, ale tak, żeby
No. <laughs> Noż też się przyda, nie? Do domu.
moje prywatne przyjechały z Chin, przyjechały. Do chleba zostawię.
Czego tu nie ma prywatnego? Zobacz, tu cię tylko obróciłem.
To dwa na razie tylko wezmę.
Tylko na razie, a później będzie już garściami brał. O, to nie było prywatne, to z nieba spadło.
Ja mi wystarczy.
O, już wynosi.
I stara retoryka.
Lejla, nie puszczaj ludzi, jak wynoszą.
Stara retoryka. Do zobaczenia.
Aha, a ty tuktukiem jesteś tam.
No, dlatego chcę wrzucić tam po prostu.
No, no, no. A co tak kulejesz?
No nie wiem,
Ty, ta działka już, co ci mówiłem, pisałem do gościa, to sprzedana.
ta po, po, po,
Tak, tak, tak.
Trzyma nurka miałem.
Ja to muszę nagrać, żeby były dowody. Aha, dzisiaj musimy kupić tą gazbutlę.
No.
Pa, tu przywieźli z powrotem ten, ten.
Co przywieźli?
Górę piachu przed chwilą.
No bo psy lubią leżeć sobie.
No. Słuchaj, no dobrze, że tego, że się już będziesz moim sąsiadem.
Tak. Pozwolę sobie też coś nagrać, bo dzisiaj za dużo pracuję, za mało nagrywam.
No.
Lejla by chciała się pobawić z chłopakami. Chłopaki nie bardzo, bo mają świeżą górę piachu. I mają po prostu wygwizdane. No, jak się bawią. Chyba pani wraca, zobacz.
Aha.
Lecą z daleka, słyszą, już ich rozpoznają. Albo nie.
Nie.
Może słyszą gdzieś coś innego.
Akcja.
No, gdzieś zew po prostu. Dobra. Bo pan czeka, więc ja już też ruszam.
Dobra.
Do zobaczenia niedługo. Wiesz co, ja zobaczę jeszcze...
Cześć, trzymaj się. Leć, bo się spieszysz. Ten telefon załatw.
To, no właśnie, to poczekaj, to się rozłączę. Yy, bo ja mam jeszcze takiego tego. Nie wiem, jak to się nazywa. Takie duże.
Nie, no telefon do kieszeni włoży.
Ale to się... Aha, żeby...
Włożyć, dzwonić, ktoś dzwoni.
Ja myślałem, że to ma być tu na barze, żeby to muzyka puszczać i żeby...
Niech na... No ma być na ba... No tak, ale żeby ktoś zadzwonił.
No to mam po prostu coś, to nie, nie trzeba kupować już. Tylko kartę włożyć i działa.
Z- zostaw dla siebie, dobra?
Doskonale.
Na sto procent niedziałające i rozładowujące się po pół godzinie. I taka będzie puszczanie muzyki, że to będzie cały czas na kablu będzie musiało wisieć. Lejla poszła tam naprzeciwko, widzę, do pustostanu. Dobra, ja idę, siadam, robię swoje. A ten jakieś stare wiatraki wozi. Pewnie jeszcze gdzieś podjedzie coś zabrać. Dobra. No nic, no Marcin będzie moim sąsiadem teraz. Sąsiedztwo takie mam, widzicie. Nikt sobie sąsiadów nie wybiera.
Lejla, widzę cię. Samochód nie wpadł. Dobra. A tu u sąsiada kopią, rąbią młoty pneumatyczne. Szałapotajstwo mu podłączają rurami. A ja myślałem, że to Marcin tak przyjechał do tego, do roboty porobić coś i tak dalej. No nic. Może później przyjedzie. A widziałem, Lejla już się tam z pieskami pobawiła. Tam jest taka suka, to ona ją goni. Lejla goni tę sukę i ta suka ucieka. A z tymi pieskami, psami, no to się bawi. Sros już na robocie, wysłałem ją po jajka i fajki do sklepu. A dzwoniłem do tej drugiej pracownicy, do Charity. I no ona ma wolne dzisiaj, nawet zapomniałem, nie? Mówię, kup fajki po drodze i gdzie jesteś, nie? A ona mówi, ja mam dzisiaj wolne. Ja wiedziałem, że wczoraj rozmawialiśmy nawet, że ma, że dwudziestego dziewiątego bierze wolne, ale ja tak nie skojarzyłem, że dziś dwudziesty dziewiąty. O, Sros kupiłem pięć sztak, dobrze. Marcin mi się nagrał i zauważył w sklepie Tefala garnek za dwadzieścia dwa dolary i dzwoni, czy bierzemy, czy nie, no żeby decyzję podjąć. Marcin, bierz, nie pytaj się, bo zanim ja ci odpowiem, to ty już będziesz gdzie indziej, także bierz. Nie pytaj się, Marcinie, o takie rzeczy, bo to nie musi się zarząd zebrać, żeby garnek, rondelek kupić, nie? Do jajek gotowania notabene. Do, to tak. A Sros mi zrobiła kawę. Thank you so much. Tak, myślę, że zakupy na tym poziomie to w ogóle nie trzeba między sobą negocjować. Zresztą ja tak robię. Potrzeba coś, to zamawiam z Chin i to przychodzi. Nie dzwonię do Marcina w takich sprawach. Dobra.
Puść ty.
Co tak kuśtykasz? O.
Dzień dobry, panie Adamie.
Dobry.
Panie Adamie, ja wysyłam do pana wiadomości z zapytaniami poważnej.
Ja w sprawie garka, to ja już tu nawet tu nagrywałem, to się mnie nie pyta, jak to dwadzieścia dolarów kosztuje.
Kupiłem go tak czy owak, tylko nie wziąłem go.
No, o kurde. Od razu do domu. Po co będziesz, po co będziesz kradł?
Zawiozłem do domu. Po co od razu, po co pośrednio, prawda?
No, tak, po co będziesz zabierał za tydzień, jak od razu kupiłeś go i zawiozłeś do domu.
Prawda, skoro można od razu.
No.
Kupiłem, kupiłem dla, do domu dla siebie też taki sam.
O, o, no.
I jeszcze taki większy garnek też tego Tefalu, bo po prostu mega ceny, no dwadzieścia kilka dolca za tefalowski oryginalny.
O.
Nie wiem, bo chyba jest dobre.
Tefal, ja myślałem, że to jest materiał, a to jest... No, firma, tak?
Firma.
Teflon to jest materiał.
Teflon to jest, ale z ciebie teflon, muflon.
No.
No i, no i pan to taki, bo żeśmy wczoraj rozmawiali o tym, wiesz, że, że, że taki się rondelek by się przydał, że nie ma, no.
Rondelka nie ma. Taki fikuśny.
No to już jest. Fikuśny, czerwony, z przykryweczką, fajny.
A. Słuchajcie, jacyś ludzie przyjechali, tuk-tuk cały ludzi. Kurde, a my żeśmy tego nie reklamowali, jeszcze nie jest pora.
Ja się ustawiłem frontem do klienta.
Prawda, Marcin? Ja tam za Lejlę poślę, niech ich Goście przyszli, zamówili pierogi razy dwa, napoje, dwa piwa, tam coś tam, jakieś wody i tak dalej. I no muszę zrobić, bo Marcin natychmiastowo wyszedł w tym momencie, jak oni przyjechali, bo miał ważne sprawy jakieś na mieście. A Sros jest na froncie, a druga Szarita, kelnerka, ma dziś wolne. Pomożesz? Pomożesz. Jako że Marcin już patelnię, którą używaliśmy, zabrał do domu, to użyjemy tej patelni nowej. Dobra. Myśmy ze Sros wspólnymi siłami to, że tak powiem, praktycznie już zrobili. Do tego śmietana, sztućce i... I co? I wsio. Aha, no oczywiście podajemy pieprz i solniczkę na stół, jakby ktoś chciał sobie, bo ja to z pieprzem takie rzeczy. No, goście zjedli, wypili parę piwek, sody i Sros dostała cztery i pół dolka na piwku. A w ogóle goście, którzy byli, to y, mój patron. Tutaj jest z wycieczką turystycznie, w cztery osoby przyjechali. Mój patron od trzech lat na patronacie. Słuchajcie, co chciałem po- powiedzieć, że mieliśmy dzisiaj jechać odebrać rzeczy z chińskich magazynów. No i miał Marcin pojechać, ale tak mu było nie po drodze, bo tak się troszeczkę przeprowadza. Ja mówię, dobra, to olej, to ja to załatwię. A no i tyle, nie? I ja mówię sobie tak, kurczę, postaram się, żeby mi to przywieźli, zapłacimy za przejazd i tak dalej, ale żeby to przywieźli, już to będziemy mieli przywożone. I bardzo dobrze, że Marcin nie pojechał, z tego względu, że się okazało, że dosłownie jak to załatwiałem, to spłynął kolejny towar i dużo go spłynęło. Nie wiem, tam z dziesięć dwanaście grilli, dużych grilli, plus trochę drobnicy. I to takie nie zawsze najmniejsze, bo stolnica do pizzy i tak dalej, nie? E, jakieś znowu lampki kolorowe, ledy przyszły oraz inne szpargały. Także, także już mi to wiozą i znowu za transport trzeba było zapłacić sto sześćdziesiąt dolarów z haczykiem. No, ale na ma się nam to spiąć w handlu. Także, także czekam na towar. Zapłaciłem i czekam. Dałem numer do Sros i no, pokieruję, jak będzie kierowca jechał. A w międzyczasie Sros podlewa trawnik, jakbym go tak mógł nazwać. O, mój wspólnik przyjechał.
Już na wykoń...
Słuchaj, jak jest gorąco na tym mieście.
Ty już na wykończeniu jesteś, widzę.
Ledwo i ledwo sam.
Ale ty nie powinieneś w taką pogodę się ruszać, bo to jest dla tych, co mają nadciśnienie, dla ciśnieniowców to nie do tego.
Z podagrą to już w ogóle.
Z podagrą. A co żeś masz taki wypchany?
<laughs> Ja ze wszystko wynoszę, to myślisz, że co tylko tu?
Kogo? Alkohol pewnie. O.
Kupiłem telefon nowy.
No nowy, no.
Nie będę kupował używanego, chociaż miałem kupić używany.
Pewnie fakturę kazałeś, żeby ci zawyżyli, jest, jak cię znam.
Oczywiście, że tak, no jak, no to bez sensu by było brać w ogóle papier.
Ale nie... dziewięćdziesiąt dziewięć, taka taniocha. Ja nie myśl, że to ja będę ci oddawał jakieś pieniądze, tylko ty mi, ja przed chwilą zapłaciłem ponad sto sześćdziesiąt za nowy transport lody, który już tu jedzie. Dobrze, nie pojechałeś odbierać, bo już jedzie.
Po co żeś wydał tyle pieniędzy?
Żeby odebrać. Tylko. O, fajne. Realme Note pięćdziesiąt. To teraz jest na trendzie taki.
Zobacz pan, co się powie, coś poprawię.
A od razu mogli ci nakleić tą szybkę, nie?
Nie wiem, czy nakleili, czy nie. W sumie chyba nie nakleili.
No to trzeba było to zrobić.
Ale mogliby.
No to trzeba było im...
Trzeba by, no nie znaczy, znaczy, może tu gdzieś jest.
Tu jest ta szybka, no ale to trzeba ją umieć kleić. Trzeba podjechać do byłego, co telefony sprzedaje.
No to... To gdzieś tak trzeba będzie zrobić. No w każdym razie jest telefon nowy.
No. Pokaż.
Najważniejsze jest to, że osiem giga podręczny i sto dwadzieścia osiem giga.
Wow. Robi wrażenie.
Czyli że będzie...
Służbowy. Słuchaj, a ten, a kupiłeś te przejściówki, co cię prosiłem?
Nie.
Zapomniałeś.
Ale jest karta Metfona SIM już aktywna w środku.
Wow. Robi wrażenie.
Także...
Za przyjedzie sprzęcik, wiesz?
A co powiedz mi, a ci ludzie tutaj siedzieli długo?
Tak, to mój patron.
Tak?
Niedługo, ale posiedzieli, zjedli, wypili i pojechali.
Tak. Co zamówili?
Dwa razy pierogi, bo kobiety już nie chciały jeść, bo gdzieś tam wcześniej jadły. Zamówili trzy piwa i dwie wody.
To jest piwko. To jest piwko. Twój patron.
Tak.
Chyba.
Dobra, przyjechał towar, a tu jest też gość od nieruchomości, bo będziemy ziemię kupować, ale musimy porozmawiać dokładnie. A tu przyjechał towar.
Marcin, znowu sto sześćdziesiąt dolarów Adam mówi, że trzeba zapłacić za.
O. Dobra, ciężkie, porządne sprzęty. Wszystko? Nie. O.
Uuu.
I do for you, no worry.
Thank you.
Thank you.
Yes, yes.
To żurek podany. A teraz przyszedł Lechu z kobietą. No.
Tak? Mniejszy, większy.
O kurde, ale to wielkie. Nie wiedziałem, że to takie wielkie. Płatki, a to na posypkę na chleb. Dobra, czas nakarmić psa.
No, to dla Leili pokroimy. Wołowinka. Na surowo takie coś. Chodź, masz. Ha, ha, ha. Goście jadą, Marcin jedzie. A ja działam z wizytówką na Google Mapsach i muszę na jutro elektryków zawołać. I jeszcze kilka drobnych rzeczy do zrobienia jest. Ktoś się pytał, czy podważał, ile Marcin dał za kamerę. U mnie w komentarzach to tu jest faktura, bo ja nawet mu to ogarniałem. On tylko zapłacił. Proszę. Zawsze mówię, Kambodża jest droga. Proszę. Tu jest rozmowa ze sprzedawcą. Ze sprzedawcą. No dobra. A to jest jeszcze korespondencja, jak ja kupowałem. O, poczekajcie, gdzie to muszę najechać tym kurde dziodem. O. O, a tu jeszcze jeden sprzedawca, jak teraz dla Marcina kupowałem, to też się zapytałem. Dobra, słuchajcie, taka stolnica też między innymi przyszła. Z Rosją rozpakuję i na oliwii olejem, żeby ona już później nam wody nie, nie piła przy zmywaniu i tak dalej, nie? No, taka stolnica do pizzy. Także jak widzieliście, przyszło trochę grilli, tu sto metrów światełek. Znowu trzeba będzie podłączyć. To coś było, to już poszło. A, i bluza taka sportowa dla Srejli. A Lejla odpoczywa. Tu chłodniej. Dobra, słuchajcie, Stros zrobiła robotę. Ja teraz porcjuję bekon elegancko, żebyśmy mieli. Tu mam jednorazowe woreczki. Stros się bawi z Lejlą. No zaraz zamykamy i trzeba jechać. Jutro do roboty, nie? Wszystko ładnie pozmywane, posprzątane. Jest elegancko. Także porcjuję do woreczków, do pojemnika i później ile potrzebuję, to wyciągam. I elegancko. Ja wiem, że oczywiście zaraz będzie masa komentarzy. Tak się boczku, nie, bekonu się nie przechowuje w żadnym wypadku. Ale ja to tak zrobię i tak jest dobrze moim zdaniem. Co, Lejla, jedziemy do Stefana? Trzeba do Stefana do domu wracać. Mm. Dobra, dobra, jedziesz. No. Przecież cię pan nie zostawi, chyba że ze Sros zostaniesz, lodówki pełne. Spokój się. Jedziemy, jedziemy. Dobra, ja wróciłem do domu. A tu Krzychu siedzi przy tym. Co, Stefan?
Jak tam było dzisiaj?
A w porządku, Krzychu. No.
Hello, Adam.
Srejle ubrała strój kąpielowy jeszcze, który jej kupiłem i można górę założyć. I wtedy prezent, będzie prezentowało się... Tak, tylko trzeba wiedzieć, jak, to jest tak jak koszulka, tylko że krótkie. No, you can wear this. So. To są, ktoś powie lata dwudzieste, lata trzydzieste, bo ktoś taką opinię słyszałem, ale to w Azji takie stroje się nosi. Nie no, tak jakbyś koszulkę zakładała. Ja like t-shirts. The same. Bo oni się też nie lubią opalać zbytnio.
Lady.
Dobra. Jump. I na tym zakończymy ten odcinek. Ja wyłączę tą fontannę, bo niedługo zaczynam live'a. Niedługo zaczynam live'a i to mi przeszkadza ten hałas. Także to było na tyle i widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie suba.
Dajcie stopa.